Cześć! Witam Was serdecznie, mam nadzieję, że jesteście już po dobrej rozgrzewce. Ja się nazywam trener Łukasz, a razem ze mną jest Gabrysia i, i Antek. Super dzieciaki, a my mamy z tymi super dzieciakami super zestaw pięciu ćwiczeń po dwadzieścia sekund i dwadzieścia sekund będzie również przerwa. Pierwsze ćwiczenie to będą pompeczki. Drugie ćwiczenie to będą brzuszki. Trzecie ćwiczenie Superman. Czwarte ćwiczenie tak zwana świeca i na koniec padnij, powstań. Jesteście gotowi? Zaczynamy pierwsze ćwiczenie? No to lecimy. Uwaga, start, dwadzieścia sekund. Ładna pompeczka, starajcie się trzymać brzuszek napięty, głowę do przodu, tak żeby rączki trochę nam popracowały. Uginamy rączki w łokciach. Wtedy mamy pewność, że nasza pompka jest poprawnie wykonana. Super! Pierwsze ćwiczenie już jest za nami. Teraz przechodzimy sobie na drugą stronę naszego ciała. Będziemy ćwiczyli brzuszki. Nogi sobie opieramy wygodnie na podłodze. Kładziemy się, rączki w strzałeczkę i staramy się rękoma sięgnąć między kolanami. No, dawaj Antek, jedziemy. dwadzieścia sekund. A wy razem z nami. Brzuszki są bardzo ważne. Antoś trochę niżej i do przodu. Taki króciutki ruch. Ugnij sobie nogi w kolanach i zobacz, jak Gabrysia super robi to ćwiczenie. Świetnie. Brzuszki mamy za sobą. Teraz obracamy się w drugą stronę i będziemy robili ćwiczenie, które nazywa się Superman. Będziemy troszeczkę latać. Tak mi się wydaje. Ćwiczenie polega na jednoczesnym podnoszeniu rąk i nóg i opadzie. Gotowi, moi supermeni? To do lotu! Jedziemy. Ja przelatuję nad jakimś pięknym miastem. Ratuję koty. Ratuję dzieci z upałów, tak jest. Bo to jest Superman. A ty, Supermanie? A ty, Supermanko, lecisz? Jeszcze dwie sekundy i dolecieliśmy do celu. Super. Teraz znowu przewracamy się na brzuszek, na plecy i będziemy wykonywali takie ćwiczenie, które się nazywa wypychaniem nóg w górę. Czyli kładziemy się na plecach, łopatki leżą, głowa też i staramy się wypchnąć nogi do góry. dwadzieścia sekund, jak sprężynki. Pyk, pyk. Im więcej tego ćwiczenia zrobisz, tym lepiej. Tym będziesz zdrowszy, tym lepsza forma będzie. Jedziemy. Do góry, wypychamy. dwadzieścia sekund i mamy to. Ostatnie ćwiczenie. Wstajemy sobie Będziemy sobie wstawać i padać, jak w wojsku żołnierze, ok? Staramy się utrzymać moje tempo. Postaramy się, Antek, Gabi. Dobra, to jedziemy. Trzy, dwa, jeden. Padnij! Powstań, na plecach padamy. Padnij! Powstań! Tak jest, na baczność! I znowu padnij! Powstań na baczność! Padnij! Powstań! Jeszcze cztery sekundy damy radę. Super! Udało nam się. Jesteście świetni. Macie dobrą formę. Do zobaczenia w kolejnych filmikach.